Odsłony foto, panowie. Boxing position na początek.
Panowie, na środek spojrzenia, środeczek.
Panowie, face to face. Dziękuję bardzo i teraz zapraszam do wspólnego zdjęcia. Marian Kmita, Andrzej Wasilewski, Piotr Werner, Tomasz Babiloński, Tomasz Adamek i Artur Szpilka. Panie i panowie, przez kilkadziesiąt sekund panowie stoją nieruchomo dla wszystkich tych, którzy chcą uwiecznić ten moment w swoich aparatach, kamerach, telefonach.
Na prawo spojrzenia.
Panowie, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za to spotkanie. Kolejne informacje o gali Polsat Boxing Night podawane będą.